I'm ready. dwunasta dwadzieścia pięć i idziemy w góry, czyli to, co Agusie lubią najbardziej. No te pierwsze schody dają troszeczkę. No i musimy jakieś takie obejście zrobić po kamulcach, bo trwają prace. Konstruują schody, ale to chyba Nepalczycy. Tak nam to wygląda, że chyba Szerpowie. Ona to wiesz, co da radę, my będziemy się tutaj męczyć. Bo takie jest jakieś dzikie takie wejście. Żadnej ścieżki, chociaż to jest takie wydeptane trochę miejscami tego torfu. Oliwa. Jak tam wejść? Żeby na tą trawę się przedostać. Roxa to tam... Ona to tam, wiesz, problemów nie ma z tym. My to się tak o nią boimy, ale ona tak śmiga, że... Dobrze, że ja mam te kije, naprawdę.
No ciężko. Co? Nie przewrócisz się? Ty tam masz tak poczucie równowagi dobre, ale... O Jezu. Kurde. No i tak hop siup. Jak tutaj wejść? To jeszcze wejść to my się wdrapiemy, ale za zejście będzie kijowe. Akurat teraz musieli tam roboty robić. Poszła gzo jedna. Oliwa. Ciężko podejść. Nie wiem, czy to tak normalnie, czy tylko tak teraz jest takim tędy wejście, bo zamknięte tam. O.
Kamienie, które się ruszają, kurczę.
Wiem, wiem, właśnie zauważyłam. No już, no już, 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 już.
Czekam, aż oni zejdą.
Ojejku. Ciężki był ten moment, naprawdę, po tych kamulcach ruchomych takich. Już dawno tak ciężko nie było. Halo? Where are you from? Nepal. Of course. You are expert. You are so strong. Ależ to ciężka praca, jejku. A ci ludzie są naprawdę wytrzymali, silni. Ludzie. Takie głazy podnosić i przewalać dosłownie jak piórko.
To jest po prostu imponujące, naprawdę. Tak ciężka praca. Już wdrapaliśmy się do góry. Jest jakaś, widzę, kładka teraz. Uff. Podmokło już, takie strumyczki sobie płyną. Tak gorąco, że aż by się chciało wykąpać normalnie. To się nie wydaje, nie? Ale tu stromo jak cholera, nie? Naprawdę. To tak nie wygląda z dołu. Halo. Nam się wydawało, że jak tam tak stromo podchodziliśmy tym takim podłożem, że to już pewnie koniec. No to chciałam pokazać, że to nie był koniec. Bo koniec to jest dopiero tam taki człowieczek stoi na takich skałkach. Tam jest koniec. Nie wiem, czy my dojdziemy, bo to kwestia tego, jak tam Roksa. Bo jest strasznie gorąco. Chcesz pić, pieseńku? No już chyba prawie szczyt. Ja raz przejęłam Roksę, mam, na, mam tutaj o, przypiętą. Nie, Roksa, już dochodzimy. Bo Darek cały czas ją prowadzi i zmęczony już jestem. Wszystko się roz, rozchmurzyło. Już nie ma tej mgły porannej. I my już dochodzimy do szczytu. Prawie pół kilometra nad poziomem morza od zera. Jest to bardzo ciężka wycieczka. Szczególnie w upale. Oj, to jeszcze trochę. Kurczę, już myślałam, to już. O Jezu. Gdzie to jeszcze? No nie. Roksa. Czekaj. Tu choć odpoczniesz troszkę w cieniu. Chodź, piesku. Tu odpoczniemy, tu. Tu. Tu się połóż. O, tu. Połóż się tak. Połóż się, słoneczku, no. Połóż się, pieseńku. Tak, leż, leż. Leż, odpocznij. Odpocznij.
No i jeszcze troszeczkę do szczytu. Musiałam trochę odpocząć, bo Roxa trochę bardzo zmęczona. Niech odpocznie w cieniu troszkę. Darek tam. Tamtymi mostami przyjeżdżaliśmy wczoraj. A my stoimy gdzieś za tą górą albo za tą górą w dole. Musiałam trochę tutaj, bo ona musi odpocząć, wiesz? Ona tak działa, że... Idziesz do góry? Odpoczywasz? Jejku, daj tej wody jeszcze twojej cudownej. Hello, my husband. Widzisz, że nawet w górach się uczę angielskiego.
Bardzo dobrze.
Pani do mnie mówi almost there. Almost there. <laughs> Prawie tam.
Dobra.
I dochodzimy do szczytu. Plaża w samym dole. Może my faktycznie pójdziemy inną trasą, tam pójdziemy.
No zobaczymy, no.
Zobaczysz, czy na ulicy schodzi. No.
No.
O proszę, jak pięknie. I zaraz gdzieś tam psa trzeba daleko w cień. Tu niech się położy, o właśnie, w tym cieniu. Połóż się, Roksunia. A gdzie ty na skałę? Ty, ty król lew? Tu się połóż. <laughs> Gdzie ona chce na skałę i koniec. Tu zdobyłam. Tak? Jesteś? Zejdź z tej góry i się połóż trochę. Tu zejdź, chodź. Zejdź. Skakuj. No, zeskakuj. Hop. Leż ładnie, tak? Leż i czekaj. Nie ruszaj się. Czekaj. Ładnie, co?
Tam wyżej jeszcze lepsze.
Cała plaża. Chciałam tylko pokazać, jaka to jest perspektywa. Nam się tak nie wydaje, że co to jest te pięćset metrów, nie? A ludzie tam po prostu jak takie zapałki.
No.
Nawet nie jak zapałki, jak normalnie szpileczki wyglądają stąd. To jest tak po prostu.
Ten se tam siedzi na samym tym.
Fajne miejsce widokowe.
A, bo to jest tamta skałka, co tak robią te, te.
No.
Takie, co się tak podnoszą, te zdjęcia.
No. O. No.
A,
To ten tam
tak, tak, tak.
Mira que ve, que, que no hay, no hay ningún peligro, ¿eh? <laughs> Vale, vale.
No i schodzimy dalej, chodź. Roxa jest przypięta do mnie, do pasa, czy do, takiego, do tego pasa od plecaka. I tak sobie schodzimy, a właściwie to zbiegamy. Kto nas nie mija, to każdy jest pod wielkim jej wrażeniem. Ona jest tak fajna. Patrzcie, jak pięknie schodzi. <laughs> My biegniemy z Roksulką. Normalnie. Czemu tak w, w góry nie biegła? <laughs> Się zastanawiam. Dzielnie weszła naprawdę, to jest taki pies, że no biegnie, ona nie może iść normalnie. Nie wiem, czy to dobrze widać tę naszą góralkę. No i znalazłam dla Roksulki takim dziu, takiej dziurze zacienione miejsce, gdzie może się położyć, trochę się schłodzić. Dobrze, piesku? Tak? Dobrze? Widać ją? Darek schodzi powolutku. Trochę go od Rox uwolniłam. Teraz nie wiemy, co mamy zrobić. Czy mamy iść tutaj koło tego jeziorka tam i w dół na plażę, czy iść tą drogą, tutaj ścieżką. Nie wiem, czy tam się gdzieś schodzi już do ulicy i potem ulicą.
No mnie jeszcze korci ta plaża, szczerze mówiąc, ale nie wiem. Wody prawie już nie mamy do picia. No, wracamy inną drogą, jednak nie schodzimy do plaży. Szkoda, że nie możemy do tej plaży zajść, no ale tam jest ciężkie zejście. I nie mamy wody już praktycznie. Na, na resztkach idziemy. No i dobrze, kijki już złożone. Tu już nie są potrzebne. I idziemy do busa. Zjeść śniadanie. A śniadanie będziemy jeść... Ojej, ile ja mam tu dzisiaj kroków. Matko Bosko, Częstochowsko. Która jest godzina w ogóle, bo nawet nie widzę. szesnasta coś. No to pewnie zanim dojdziemy, bo mamy dwa kilosy, no to pewnie będziemy koło siedemnastej cokolwiek jeść dzisiaj. Na razie jesteśmy tylko o wodzie i o kawie. Taki post. No i my dalej bierzemy taką ulicą, proszę bardzo. Taką jak żeśmy szli do wejścia na szlak. A tu zaraz, to nie są te kampery, to nie jest nasze miejsce parkowi, parkingowe. Mamy tam, tam dalej stoimy. Ale tutaj jest wejście na szlak i tutaj wchodziliśmy właśnie tędy.
Pogoda dopisała niesamowicie. Było wręcz nawet gorąco. Cały, całą prawie drogę od momentu, kiedy się przebrałam, idę bez koszulki, w takim sportowym tym staniku i w sportowych tych shortach takich wyprawowych. Dobrze, że się przebrałam na samym początku drogi, bo bym nie dała rady. Darek ma spodnie długie, bo go muchy żrą na potęgę. No jeszcze tylko troszkę i napić się, bo już po prostu mam suszę. Wszystko wypiłam. Następna wyprawa to jest koniecznie bukłak. Tam z dwa litry wody i... O, tu wchodziliśmy właśnie na tą Kvalvikę. Dwa kilometry tylko, to aż się dziwne wydaje. Halo. Halo. Ale ten vanlife się zrobił taki popularny, tyle ludzi kamperami, kampervanami, jakimiś takimi tymi Westfaliami, jakimiś takimi Kaliforniami. I w samochodach tych osobowych ludzie śpią, jejku, naprawdę. Na każdy chce zobaczyć te piękne Lofoty, no a tutaj jakby jakieś hotele, to, to tu idzie zbankrutować normalnie. Norwegia droga.